Łatwizna. Łatwa nauka fizyki.
Cząstka i cząsteczka to dwa pojęcia, które są używane w kontekście mikroświata i chemii. Chociaż mogą brzmieć podobnie, mają różne znaczenia i odnoszą się do różnych poziomów struktury materii. W fizyce słowa cząstka używamy w kontekście cząstek elementarnych. Cząstkami elementarnymi nazywamy cząstki mniejsze od jądra atomowego. Zaliczamy do nich na przykład protony czy neutrony, a także elektrony i kwarki. Protony i neutrony mają strukturę wewnętrzną i składają się z kwarków. Kwarki, podobnie jak elektrony, uważane są za cząstki fundamentalne, czyli takie, które nie mają struktury wewnętrznej. Cząstki fundamentalne stanowią podgrupę cząstek elementarnych. Z drugiej strony cząsteczka odnosi się do grupy połączonych ze sobą atomów. Atomy są najmniejszymi składnikami chemicznymi, które zachowują swoje unikalne właściwości. Kiedy atomy łączą się ze sobą za pomocą wiązań chemicznych, tworzą cząsteczki. Na przykład cząsteczką wody jest połączenie dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu. W skrócie, cząstka odnosi się do najniższego poziomu budowy materii, podczas gdy cząsteczka do połączonych ze sobą atomów tworzących bardziej złożoną strukturę. Mieliśmy okazję wprowadzić Was w fascynujący świat budowy materii. Dziękujemy za wysłuchanie tego podcastu.